Ponad oceanami. Magazyn publicystyczno-informacyjny na antenie Radia w Polsce i Radia Deon w Stanach Zjednoczonych. W każdy czwartek o 15.30 w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu i Białymstoku. Ponad oceanami. A o 8.30 rano w Chicago w stanie Illinois, Michigan, Indiana, Wisconsin na 10.80 a.m. Oraz na Florydzie w Tempe, Sarazocie i Clearwater Beach na 103.9 FM oraz 15.20 a.m ponad oceanami. No i tak drodzy Państwo, na zegarze godzina 15.30. Jaśmila Nowak. Witam i zapraszam Państwa na audycję ponad oceanami i też warto podkreślić, że na zegarze tutaj w Polsce, bo to jest no, chyba jedyna taka audycja w całym polskim eterze, gdzie przeskakujemy z różnych miejsc, zmieniamy strefy, zmieniamy też strefy czasowe. Dzisiaj będziemy między innymi w Stanach Zjednoczonych, ale opowiemy również o tym, co słychać na Bliskim Wschodzie. Już, żeby nie przedłużać od razu przenieśmy się na Florydę, tam czeka już Ewa Jeneralczuk. Ponad oceanat, oceanat, oceanat. Witam serdecznie Jaśmino, Ciebie wszystkich naszych reporterów i słuchaczy magazynu Ponad Oceanami ze Słonecznej i cały czas gorącej Florydy. Floryda Jaśmino ponownie znalazła się w Centrum Światowych Doniesień. Tym Razem za sprawą kontrowersyjnej decyzji Generalnego Chirurga Stanu Floryda Josefa Ladapo dotyczącego zamiaru zniesienia wszystkich obowiązkowych szczepień w stanie, w tym dla dzieci w szkołach. Ladapo określił obowiązkowe szczepienia, zwłaszcza te wprowadzone podczas pandemii COVID-19 jako ciemność, tyranii i ucisku. Podkreślając, że osoby opierające się nakazom szczepień i noszenia masek były odbiciem światła Bożego i podkreślił, że współpracuje z gubernatorem Ronem DeSantisem, aby usunąć wszystkie obowiązkowe szczepienia w prawie Florydy. Obecnie stanowe przepisy wymagają szczepień przeciwko siedmiu chorobom przed zapisaniem dziecka do szkoły. Ladapo argumentował, że rząd nie ma prawa decydować o tym, co ludzie ani ich dzieci powinni przyjmować do ciała, określając ciało jako dar od Boga. Zaznaczę tylko, co jest bardzo ważne, że zapowiedź Ladapo dotyczyła jedynie zniesienia obowiązku szczepienia, a nie całkowitego zakazu szczepień dzieci. Ogłoszenie oczywiście Spotkało się z krytyką polityków i ekspertów do spraw zdrowia publicznego. Określają oni plan jako lekkomyślny i niebezpieczny, ostrzegając przed spadkiem wskaźników szczepień i wybuchem chorób zakaźnych. Więc jeśli Floryda faktycznie zrealizuje plan, stanie się pierwszym stanem w Stanach Zjednoczonych, który całkowicie zniesie obowiązkowe szczepienia szkolne. W związku z tym, oczywiście ogłoszeniem, władze Florydy ogłosiły powołanie komisji Florida Make America Healthy Again, czyli tak zwane MAHA, której jednym, jednym z pierwszych działań będzie właśnie zniesienie obowiązków szczepień w stanie. Gubernator Desantis poinformował, że komisja ma wdrażać zasady Macha na poziomie stanowym, skupiając się m.in. na wolności wyboru w medycynie, świadomej zgodzie pacjentów, prawach rodziców i wspieraniu innowacji rynkowych. Komisje Macha będą współprowadzić pierwsza dama Casey DeSantis oraz wicegubernator Jay Collins, a w składzie znajdą się właśnie m.in. Joseph Ladapo, sekretarz Agencji do Spraw Opieki Zdrowotnej oraz sekretarz Departamentu do Spraw Dzieci i Rodzin. Cele komisji obejmują promowanie zdrowej i bezpieczeństwa żywności, zwiększenie przejrzystości i odpowiedzialności w systemie opieki zdrowotnej, analizę przyczyn chorób przewlekłych oraz odbudowę zaufania do zawodu medycznego i zdrowia publicznego. Poza tym, Jaśmino, uważnie obserwujemy atlanty, gdzie sytuacja staje się coraz ciekawsza. Szczególną uwagę przyciąga fala tropika na, na południowy zachód od wyspy Zielonego Przylądka, która ma duże szanse przekształcić się w kolejną depresję tropikalną. Prognozy wskazują, że może to nastąpić jeszcze w tym tygodniu, najpóźniej w najbliższym weekend. Na ten moment nie ma zagrożeń dla Stanów Zjednoczonych, a krótkoterminowe warunki sprzyjają niestety rozwojowi systemu. Ja tylko przypomnę, że wrzesień to szczyt sezonu huraganowego, więc aktywność tropikalna może jeszcze wzrosnąć w kolejnych tygodniach. Kolejne imię na liście tropikalnych burz to Gabriel. Póki co nie panikujemy i korzystamy z ostatnich dni lata i jesieni. Jako takiej na Florydzie się nie spodziewamy. Można ją jedynie zauważyć po zwiększonym ruchu na autostradach z kierunku północnego, bo jak na północy robi się zimno, to gdzie indziej wszyscy uciekają, jak nie na południe właśnie na Florydę. dla Ponad oceanami. Ewa Jeneralczuk, Radio Deon, Florida. Bardzo serdecznie dziękuję za, jak zawsze, ciekawą korespondencję z Florydy. A my, drodzy Państwo, już za momencik usłyszymy głos Jakuba Pilarka, ale skoro cały czas oczekujemy na głos Jakuba Pilarka, to może uda się połączyć już bezpośrednio ze Stanami Zjednoczonymi i przekazać głos do księdza ojca e, Kosin, e, Pawła Kosińskiego. Ponad oceanami. Witam, witam bardzo serdecznie wszystkich naszych słuchaczy. Niedawno opublikowane badanie z Kanady wzbudziło duże emocje w środowisku medycznym i opinii publicznej. Wynika z niego, że kobiety, które poddały się aborcji, dwukrotnie częściej trafiały do szpitala z powodów psychiatrycznych niż kobiety, które zdecydowały się donosić ciążę. Wyniki zostały zaprezentowane w prestiżowym Journal of Psychiatric Research. I opierają się na analizie danych obejmujących aż 1 200 000 przypadków porodów oraz ponad 28 000 przypadków aborcji w Quebecu w latach 2006-2022. Badacze śledzili stan zdrowia psychicznego kobiet nawet przez 17 lat. Najwyższe ryzyko hospitalizacji psychiatrycznej występowało w ciągu 5 lat po zabiegu aborcji. Dopiero po kilkunastu latach Wskaźniki zaczynały upodabniać się do wyników kobiet, które urodziły. Najczęściej diagnozowane problemy obejmowały zaburzenia psychiczne, uzależnienia i próby samobójcze. Szczególnie narażone były kobiety poniżej 25 roku życia oraz te, które już wcześniej leczyły się psychiatrycznie. Eksperci zwracają uwagę na wyjątkową siłę badania. Podkreślają, że Kanada dysponuje jednymi z najbardziej kompletnych baz danych medycznych na świecie, co pozwala na rzetelne wnioski. Zdaniem Tessy Cox, Charlotte Lusier Institute, to badanie powinno być ważnym głosem w dyskusji o realnym wpływie aborcji na zdrowie psychiczne kobiet. Jej zdaniem branża aborcyjna bagatelizuje potencjalne konsekwencje, a tymczasem pacjentki zasługują na pełną informację o ryzyku. Podobnie uważa dr Michael New z Katolickiego Uniwersytetu Ameryki, który nazwał wyniki solidnymi i odpornymi na krytykę. Jego zdaniem, długofalowa perspektywa i duża próba badawcza czynią to opracowanie jednym z najmocniejszych dowodów naukowych w tej dziedzinie. Badanie nie zamyka jednak debaty. Krytycy Przypominają, że część kobiet decydujących się na aborcję już wcześniej zmagała się z problemami psychicznymi, co utrudnia jednoznaczną interpretację wyników. Autorzy uwzględnili ten czynnik, ale dyskusja wciąż pozostaje otwarta. Niezależnie od sporów, nowe dane rzucają światło na długoterminowe konsekwencje aborcji i podkreślają potrzebę lepszego wsparcia psychologicznego dla kobiet, które podjęły tę trudną decyzję. Dla magazynu Ponad Oceanami ze studia Radia Deon w Chicago ojciec Paweł Kosiński, jezuita. Bardzo serdecznie dziękuję. To ojciec Paweł Kosiński, jezuita. Czy Jakub Pilarek jest już z nami na połączeniu? Cały czas na to połączenie czekamy, ale w studio, drodzy Państwo, jest dr Mikołaj Murkociński. No to w takim razie teraz czas na jego korespondencję. Ponad, oceanach. Ponad oceanach. Dzień dobry Jaśmina, dzień dobry Państwu. Przenosimy się do Francji, ponieważ tam trwa impas związany z, z ogłoszonym już de facto upadkiem rządu François Bayrou. Przypomnijmy, że 8 września odbędzie się dyskusja nad wotum zaufania dla rządu. Emmanuela Macrona, ponieważ François Bayrou jest jego sojusznikiem politycznym, no ale François Bayrou, który jest u sterów władzy rządu od grudnia 2024 roku, nie ma żadnych kart. No i pytanie, dlaczego doszło do takiej sytuacji? Wszak to sam premier zaproponował, aby taką dyskusję i takie głosowanie właśnie wyznaczyć na 8 września. Coś, co zostało Poparte przez Emmanuela Macrona, który zwołał, korzystając z artykułu 49 Konstytucji Francji, zwołał nadzwyczajne posiedzenie Parlamentu Francuskiego. No ale okazało się z biegiem czasu, że nie uda się obronić François Bayrou, nie uda się utrzymać tego rządu po tym, jak w zasadzie wszystkie partie obecne w rządzie, łącznie z Lewicą i Zjednoczeniem Narodowym Marii. Le Pen ogłosiły, że nie zamierzają już popierać tego gabinetu, a to w związku przede wszystkim z pomysłami François Bayrou na cięcia budżetowe. Przypomnijmy, że chodzi o to, aby Francja zaoszczędziła w ciągu roku 44 miliardy euro. To spowodowane jest z kolei gigantycznym długiem publicznym Francji. 44 miliardy euro, które miały pochodzić przede wszystkim z pracy francuskiej. Dodatkowej pracy, takim sztandarowym pomysłem premiera Francji było zlikwidowanie dwóch dni wolnych, dwóch świąt, co we Francji zostało bardzo, bardzo źle przyjęte. Chodziło tutaj m.in. o dzień wolny przypadający w Wielki Piątek. Francuzi mieli z tego dnia zrezygnować, aby pracować dłużej. No i ten budżet, nad którym dyskusja była bardzo źle zarządzana przez rząd francuski, ten budżet nie uzyskał jak na razie poparcia innych ugrupowań. I właśnie ten gambit François Bayrou miał dać mu większą legitymację, aby bronić pozycji rządu wspieranego przez Emmanuela Macrona. To, tak jak wspomniałem, prawdopodobnie się nie uda 8 września. No i już pytanie, co dalej. Wzywają przede wszystkim partie lewicowe do dymisji prezydenta Emmanuela Macrona, którego mandat, przypomnijmy, kończy się w roku 2027. Do tego oczywiście, proszę państwa, nie dojdzie, ponieważ prezydent Francji ma sporo opcji. Przypomnimy, że Republika, Piąta Republika, to jest system na wskroś prezydencki i Emmanuel Macron może... Może powołać nowego premiera, może nim być się zresztą François Bayrou, ale może również już w tym momencie przewidzieć kolejne przedterminowe wybory. Przypomnijmy, że prezydent Francji już do tego rozwiązania się ubiegło w zeszłym roku, no ale jego gambit również się nie powiódł i po wyborach doszło do jeszcze większego rozdrobnienia sceny politycznej we Francji z wielką dominacją zjednoc Zjednoczenia Narodowego Marine Le Pen. Dlatego również prezydent nie przewiduje podobnego zagrania, ponieważ takie wybory ponownie skończyłyby się triumfem ugrupowania Marine Le Pen, jeszcze większym prawdopodobnie zwiększeniem przewagi zjednoczenia narodowego. I dlatego też nie dziwota, że Marine Le Pen i jej współpracownik Jordane Bardella stawiają właśnie na nowe wybory, wzywają do bardzo szybkich przedterminowych wyborów, a w tle jest oczywiście sprawa jej skazania na, na, niemoż, na niemożność ubiegania się o mandat o fotel prezydencki w roku 2027. Przypomnijmy, że to sprawa związana z nielegalnym finansowaniem kampanii europejskiej przez ugrupowanie Zjednoczenie Narodowe. Chodziłoby o to, aby w nowym parlamencie, w którym Zjednoczenie miałoby większą przewagę, można by zwiększyć szansę, aby przeprowadzić ustawę umożliwiającą Marine Le Pen startowanie w wyborach prezydenckich w roku 2027. No ale do tego prawdopodobnie nie dojdzie. No i zobaczymy co będzie, zobaczymy kto będzie następcą François Bayrou. Jedno jest pewne, że jakiko, jaki rząd by nie powstał we Francji, nie będzie on miał mocnej większości. Będzie to rząd mniejszościowy i jego przyszłość będzie zależa Zależała w dużej mierze od dobrej woli Zjednoczenia Narodowego jak i skrajnej lewicy Francji niepokorniej Jean-Luc Mélenchona. To wszystko jeżeli chodzi o Francję i o dzisiejszą korespondencję z krakowskiego przedmieścia w Warszawie dla serwisu magazynu ponad oceanami Mikołaj Murkociński. I cokolwiek Państwo byśmy nie mówili, no to na pewno dużo jeszcze ciekawych informacji prosto z Francji będziemy Państwu przybliżać, bo też jak słyszeliśmy w korespondencji Mikołaja Murkocińskiego, za którą bardzo serdecznie dziękuję, sporo dzieje się jeżeli chodzi o wewnętrzną politykę francuską. Dzisiaj jeszcze przybliżmy Państwu sytuację na Bliskim Wschodzie, ale zanim to nastąpi, to najpierw ze swoją korespondencją zapewne dotyczącą polskiego wymiaru sprawiedliwości, tak zgaduję, czeka po drugiej stronie Jakub Pilarek. Ponad oceanem. Ponad oceanem. Dzień dobry Państwu polskiego i europejskiego, bo chcę powiedzieć o dzisiejszym wyroku CUE, czyli Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który orzekł, że Polski Sąd Krajowy nie może pominąć faktu, iż CUE odmówił w przeszłości Izbie Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych Sądu Najwyższego statusu sądu. Izba ta, według CUE, nie spełnia ustanowionych w prawie Unii wymogów dotyczących niezawisłości, bezstronności i uprzedniego. Ustanowienia na mocy ustawy. W tle są tu oczywiście te znane oskarżenia dotyczące KR, to Krajowej Rady Sądownictwa, która zgodnie z wizją ustawy, zgodnie z ustawą uchwaloną za czasów prawa i sprawiedliwości, wybiera sejm, a nie sędziowie, jak to by chciało odsułem. Nie jest to przełomowe orzeczenie, ale ono przypomina nam jednak, że mamy ten garb tych porachunków z Europejskim Wymiarem Sprawiedliwości. I ja w związku z tym chciałbym Państwu przypomnieć o czterech kwestiach. Po pierwsze o tym, że sędziowie CUE, podobnie zresztą jak sędziowie Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, są wyłaniani w procedurze z udziałem władzy wykonawczej państw członkowskich, a więc z udziałem polityków. I tutaj nie ma żadnego problemu. Nie wiem, czy państwo czują tę hipokryzję. Taki sędzia sobie mówi, na mnie politycy, a teraz będę wytykał Polakom, że sędziowski skład KRS-u wybiera polski Sejm. I ten sędzia nie ma z tym żadnego problemu. Mówi nam, nie mam, nie mamy, nie mam pańs państwa płaszcza, państwa płaszcze i co mi państwo zrobią? Po drugie, nikt nigdy nie wykazał żadnej linii orzeczniczej sędziów z Izby Kontroli, ani w ogóle tych wszystkich tak zwanych neosędziów, która mogłaby sugerować, że oni orzekają zgodnie z jakimś politycznym dyktandem. Wszystkie te orzeczenia CUE, które zapadają w sprawach neosędziów, nie dotyczą meritum spraw, czyli że oni orzekają jak politrucy. Tym sędziom nie zarzuca się, że, że są ślepi na fakty. Choćby na przykład w głośnej sprawie, to akurat ETPC, a nie CUE. Wałęsa przeciwko Polsce, tak naprawdę Wałęsa przeciwko prawdzie o bolku. Innymi słowy te oskarżenia o upolitycznienie Izby Kontroli są gołosłowne. A jeszcze przy okazji Sądu Najwyższego nawet ta nieboszczka Izba Dyscyplinarna Sądu Najwyższego pogrzebała przecież kilka flagowych dla prokuratury kierowanej przez Zbigniewa Dziobro Spraw, jak choćby sędzie, sprawę sędzi Morawiec z Krakowa, sędzi Beaty Morawiec. A więc nie ma żadnego orzekania pod dyktando polityków, to jest nieprawda. Po trzecie, niezależnie od krytyki samej tych orzeczeń CUE, niewątpliwie one nie wykreślają ustaw. To nie tak działa. Jeżeli pan minister Żurek chciałby na przykład wjechać z, prokurator, z prokuratorem do KRS-u czy Sądu Najwyższego na podstawie orzeczeń Trybunałów Europejskich, to nie ma to żadnej podstawy. Rząd jest adresatem orzeczeń y, Trybunałów Europejskich jedynie w aspekcie wezwania zmiany ustaw. Adresatem CUE w jakimś sensie są też polskie sądy, bo one muszą brać pod uwagę te wyroki CUE. Ale przecież dla, dla nas w Polsce najważniejsze są orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, który już lata temu, jeszcze przed rządami prawa i sprawiedliwości, pogonił w diabły te rozszerzone wykładnie uzurpujące prawo europejskie jako stojące przed ustawą zasadniczą. I wreszcie po czwarte trzeba mieć mentalność zdrajty, by lobować za tym, by kształt naszej władzy sądowniczej projektowano poza naszymi granicami. To uwaga ogólna, poza sporami lewica prawica, to my jesteśmy gospodarzami w Polsce i jak sędzia, jakiś Kiegłasiewicz z psiej wulki nie powinien mówić, jak mają się w sądach urządzać Francuzi, taki sędzia francuski jakiś tam pan Jean jakiś nie powinien nam mówić, co mamy robić w Polsce. Nie od tego jest złe. Nie ma problemu z neosędziami, szanowni państwo, a jeżeli już jakiś jest, to tylko taki, że przez lata siedzieli oni cicho, kiedy ci rodzimi, tar ta rodzimi Targowiczanie i unijni, targ i unijni biurokraci pluli im w twarz. I to jest jaśmino mój komentarz do tego dzisiejszego wydarzenia. Pilarek, który jak zwykle trzyma rękę na pulsie, jeżeli chodzi o to wszystko, co dzieje się w polskim wymiarze sprawiedliwości, a jeżeli usłyszeliście Państwo przed chwilą skrzypienie poprawianego mikrofonu, to dlatego, że w studio jest już Paweł Kobierski z najciekawszymi wybranymi informacjami ze świata sportu. Ponad oceanu. Dziękuję Jaśmino, dzień dobry Państwu. E, jako, że to jest audycja pod ocenami, to żeby się wpisać, wypłyniemy właśnie za ocenę do Stanów Zjednoczonych, gdzie trwa obecnie US Open. E, Iga Świątek niestety przegrała w finale z Amerykanką Amandą Ani Anisimową 0-2 w, w setach 4-6 i 3-6. Szkoda tej porażki polskiej tenisistki. I powtórzyła swój wynik sprzed roku, gdzie również na amerykańskich kortach zatrzymała się na etapie finału. Liczyliśmy obecnie e, oczywiście na powtórkę sukcesu z 2022 roku, gdzie jego wygrał cały turniej, natomiast nie można mieć niestety wszystkiego. Przechodzimy do Tajlandii, gdzie polskie siatkarski również niestety zatrzymały się na świecie. finale przegrały z reprezentacją Włoch, która jest faworytem do, do całego turnieju i tytułu Mistrzyń Świata. 0 do 3 w, y, w setach było do 17, do 21 oraz do 18 podobieżne Stefana Lawaryniego niestety tym samym odpadają z turnieju. Przenosimy się do Europy, gdzie trwa y, eurobasket. Najlepsze reprezentacje Europy grają w koszykówkę. Przyglądamy się sytuacji Polaków, a tam bardzo dobrze, ponieważ nasi, nasi reprezentanci, reprezentanci biało-czerwoni po czterech meczach mają trzy zwycięstwa. Są na drugim miejscu w grupie, gonią Francję. Niestety już jej nie dogonią, ponieważ Francuzi dzisiaj wygrali dużą przewagą 40-punktową 114 do 74 z Islandią, tym samym zapewniają sobie pierwsze miejsce w grupie, ale my wciąż walczymy o drugie, zobaczymy jak ułoży się sytuacja w meczu Izrael-Słowenia, co będzie istotne dla nas, jeżeli chodzi o rywalizację i to też zdefiniuje z jakim rywalem polska kadra zmierzy się w 1-8 finału turnieju. Dzisiaj gramy zyb. Belgami jest to ostatni mecz fazy grupowej. Odbędzie się o 20.30 w katowickim spotku. Warto wspomnieć, yy, tak nawiązując do Stanów Zjednoczonych, że właśnie po europejskich parkietach biega dużo koszykarzy, dużo zawodników, którzy na co dzień grają w amerykańskiej lidze NBA. Yy, reprezentujący Grecję, Janis Antetokoun, Serbię Nikolajoki, czy Słowenię Luka Donci z którym się zmierzyliśmy i na szczęście wyszliśmy z tego pojedynku zwycięsko. Yy, przechodzimy, zostając w klimacie kraju, państw Benelux, była Belgia, teraz przechodzimy do Holandii, gdzie już są nasi reprezentanci grający tym razem nie w piłkę koszykową, a w piłkę nożną. O 20.45 zmierzył się w Rotterdamie z Holandią. Jest to debiut Jana Urbana w roli selekcjonera reprezentacji Polski. Miejmy nadzieję, że, szczę że szczęśliwy, natomiast niestety bilans pojedynków Polaków z holenderami nie jest korzystny. Na 20 spotkań, jakie do tej pory roz rozegrała nasza kadra z popularnymi Oranie 10 zwycięstw, Niderlandczyków, 7 remisów, zaledwie trzy zwycięstwa Polski. Miejmy nadzieję, że ta trójka już zniknie i pojawi się to czwórka. Warto, zauważyć też na, warto zwrócić uwagę również na powroty kluczowych zawodników, takich jak oczywiście Robert Lewandowski oraz Kamil Gosicki, który miał już formalne pożegnanie z kadrą, natomiast... Już dziś wraca i miejmy nadzieję, że zobaczymy go na boisku. I to był króciutki serwis sportowy z mojej strony. Dziękuję serdecznie Państwu. Przy mikrofonie był Paweł Kobielski. Bardzo serdecznie dziękuję. To serwis sportowy, a ten serwis pojawi się w trochę bardziej rozbudowanej wersji jeszcze o godzinie 17.45, więc ja już teraz zapraszam w imieniu Grzegorza Milko na sport w popołudniu w Radiu Wnet. I drodzy Państwo, jeżeli chodzi o te popołudnie, to dużo ważnych, ciekawych rozmów. Połączymy się między innymi z Karpaczem i porozmawiamy z już obecnie szefem portalu Defense 24, ale jeżeli chodzi jeszcze o ważne tematy. To będzie e, oczywiście dr Aleksander e, Olech, ale porozmawiamy o tym, co dzieje się na Bliskim Wschodzie i teraz ja w kilku słowach przybliżę Państwu sytuację, bo no tam cały czas mówimy o ogromnej eskalacji no i oczywiście o ogromnym dramacie. Obecnie to już chyba jed, jedna z największych klęsk humanitarnych na świecie. No i w ostatnich godzinach sytuacja w strefie gazy ponownie uległa dramatycznemu zaostrzeniu. Organizacje humanitarne informują, że tylko w ciągu Ostatnich trzech dni zginęło co najmniej 287 osób, zaś ONZ podaje jeszcze bardziej wstrząsające dane. Ponad 21 tysięcy dzieci zostało trwale okaleczonych od początku działań wojennych, a kolejne ofiary giną nie od kul, lecz z głodu i pragnienia. My już przybliżaliśmy na antenie Radia Wnet kwestię sytuacji humanitarnej, ale też pewnej rozgrywki propagandowej, która odbywa się na naszych oczach. Pewnie trafili Państwo na takie propagandowe media, czy na YouTubie, czy w kilku innych miejscach, mówiące o o tym, że jest to, e, są to fałszywe obrazy, fałszywe informacje, że w strefie gazy głodu nie ma, wręcz przeciwnie, strefa gazy jest e, oazą e, przepełnioną barami, restauracjami, w której praktycznie możemy wybierać sobie kuchnię całego świata. No i myśmy o tych materiałach propagandowych e, mówili, zresztą Izrael wprost oskarżył ONZ, Organizację Narodów Zjednoczonych, o to, że jeżeli już nawet w jakichś miejscach w strefie gazy są trudniejsze momenty i e, jeżeli chodzi o dostęp do jedzenia, to dlatego, że to ONZ e, jakby trzyma rękę na magazynach przepełnionych, przepełnionych jedzeniem i to oni odpowiadają za występowanie głodu, którego w sumie nie ma, więc sami sobie zaprzeczają, ale to już niech każdy sobie odpowie, odpowie na to pytanie sam. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o te informacje, no to wczoraj potwierdzono śmierć 24 cywilów, w tym również dzieci. Izraelskie wojska posuwają się też coraz bardziej w głąb miasta. Dzielnice takie jak Szejk Radwan są niemal całkowicie już zrównane z ziemią. Niszczeniu ulegają szkoły, szpitale, także budynki nie ma dostępu do wody pitnej. Niektórzy mieszkańcy w tych budynkach szukali schronienia, a w wielu miejscach ludzie mówią, że nie istnieje już coś takiego jak bezpieczna strefa gdziekolwiek, jeżeli chodzi o Tę część świata, przypomnijmy, to jest 10 na 40 kilometrów taki, taki, kwadratowych, takie miejsce, jedno z najbardziej zaludnionych miejsc na świecie. No i jeszcze spójrzmy właśnie na reakcje tego świata. One stają się coraz bardziej stanowcze. Belgia zapowiedziała, że na forum ONZ uzna państwo palestyńskie i wprowadzi 12 sankcji wobec Izraela, w tym m.in. zakaz importu produktów z nielegalnych osiedli. Jednocześnie coraz głośniej wybrzmiewają głosy ekspertów z zakresu prawa międzynarodowego, także historyków holokaustu, którzy od Otwarcie nazywają działania w gazie ludobójstwem. Światowe Stowarzyszenia Badaczy Ludobójstwa, też takie stowarzyszenie wydało raport, w którym mowa nie tylko o zbrodniach wojennych, ale już też o zbrodniach przeciwko ludzkości. No i nie da się ukryć, że gdzieś w tej opowieści faktycznie razi to, że no jednak e, kraj, e, ludzie, który, których historia jakby pokazuje tak trudne dzieje, którzy sami byli dotknięci ogromną niesprawiedliwością, a dopuszczają się po prostu no na taką skalę łamania praw człowieka, dopuszczają. Do tego, aby faktycznie to nie winni, bo to trzeba podkreślić, o ile Hamas jest organizacją terrorystyczną i z tym myślę, że zgadza się i większość przywódców światowych, i większość ekspertów, o tyle zwykli ludzie, którzy po prostu chcą żyć, chcą nie wiem, zakładać rodziny, rodzić dzieci. Te dzieci chcą się prawda, bawić na podwórku. No nie powinny być elementem tej rozgrywki, i to takim elementem, który dzisiaj opływa krwią. No i te obrazy, które są porażające, a które już też Państwo możecie znaleźć otwarcie, to niestety nie są statystyki. To jest co ludzi uwięzionych dziś, bo dziś Strefa Gazy to jest chyba największe więzienie na otwartej przestrzeni. I No i niestety, jak spojrzymy na taką sytuację w regionie, sytuację geopolityczną, niewielu sojuszników ma obecnie Palestyna i nic nie wskazuje na to, aby szybko ta sytuacja w jakiś sposób się rozwiązała. A co to oznacza? No a to oznacza, że każdy dzień będzie przynosił kolejne ofiary wśród niewinnych ludzi, a to co my możemy robić, my możemy nagłaśniać, wyrażać swój sprzeciw, no i oczywiście postarać się wspierać tak jak, tak jak tylko umiemy. 15.56 na zegarach, drodzy Państwo, to ja tylko podziękuję całej ekipie. Ekipie ponad oceanami ze Stanów Zjednoczonych. Dziękuję tutaj ekipie od nas z krakowskiego przedmieścia. Paweł Kowierski jest jeszcze cały czas w studiu. Nikita Semilak zrealizował audycję, a oczywiście wydał jak zawsze Andrzej Karas i bardzo serdecznie też mu za to dziękuję. Ja nazywam się Jaśmila Nowak. Za chwilę zapraszam Państwa na popołudnie w Radiu wnet. A teraz jeszcze spoglądam i mamy chwilkę, w takim razie zakończymy serwis, a zaraz po nim Deep Blue Something i to jest przewodnia piosenka z przepięknego filmu śniadanie u Tiffaniego. Ponad oceanami. Magazyn publicystyczno-informacyjny na antenie Radia w Polsce i Radia Deon w Stanach Zjednoczonych. W każdy czwartek o 15.30 w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu i Białym Stoku. Ponad oceanami. A o 8.30 rano w Chicago w stanie Illinois, Michigan, Indiana, Wisconsin na 10:80 AM. Oraz na Florydzie w Tempi, zarazocie i Clearwater Beach na 10:39 FM oraz 15:20 AM ponad oceanami.